Siemanko, siemanko. Z tej strony ZiemniaczekHaousu. Miałem wcześniej y, zrobić inne wideo z Painta, bo nie mam internetu, ale pff, nie wyszło. Bo jakby moje wideo mogą trwać maksimum, tylko ze smutkiem to mówię, pięć minut dziesięć sekund. To jest największy minus. Ale da się z tym żyć. Ale jeśli się nie przywitałem, to siemanko, siemanko, z tej strony ZiemniaczekHaousu. Tylko nie dzisiaj pokażę wam, w sumie sami wiecie po nazwie odcinka, jak robić ładne wzorki w Paincie. Oczywiście ja używam normalnego Painta, bo ta lubię. Czyli tak po prostu lubię, więc cóż, jakby... No kto mi zakaże? Nikt. Chyba że w komentarzach ktoś będzie nie chciał tego, no to najwyżej nie będę miał tego fajnie. Ale proszę tak nie robić. Please, please. Jakby jeśli ktoś myśli, że to jest ładny wzorek, to dzięks. Du, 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 du. Hmm. Jakby nie wiem, jeśli to jest ładny wzorek, to dziękuję. Przejdźmy do następnego. Okej, następny będzie już inny. Ale wam go pokażę. O, sorry. Przypadkowo was przesunąłem. Że wszystko chyba jest ok. Nie wiem, jak wygląda obraz. Nie wiem, jak to wygląda, jak ten wzorek jest. Ale łatwo zrobić takie wzorki. Możecie się pochwalić rodzicom.
No i następny wzorek skończony, teraz następny. Tym razem to będzie wzorek z takiego czegoś. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale patrzę, jak to robię. Okej. Czy nie ma tu błędów? Nie, w sumie nie, chyba jest jakiś błąd. Tak jest. Ale nieważne. Dobrze, jeśli wzorek jest ładny, to dzięks. Sprawdzę, ile... Dobra, to pa.